Bardzo dobrze przyjęliście tą serię z Minecrafta. To jest ciekawy mojego skina. Jest taki. Tak, i jedziemy z dalszą częścią z Minecrafta. Dzisiaj już jest drugi odcinek. Ja bardzo się cieszę z tego, że mi dajecie tyle lajków. Bardzo, dzie- bardzo dziękuję. E, Aha, jesteśmy w tej wiosce villagerów. Musimy przeczekać noc. E, Mamy marchewki. Uciekajmy. Dammit. Wiedźma. Goddammit, muszę ją zabić. Aha, to mały zombie. Warto wiedzieć. Czy mały zombie jest skubany? No, sprytny pomysł. Hmm. Dobra, ja zatrzymam i gdy będzie dzień, to już wiecie. Dobra, już jest dzień. O, tutaj patyk jest, nie wiem czemu, ale spoko. Em, tak, jesteśmy gdzieś tutaj, nie wiem gdzie, co to jest. Uuu, jak to fajnie. Ciekawe, czy jest jakaś tutaj skrzynka. O nie, nie ma raczej. No trudno. Jeszcze tutaj takim czymś nigdy nie byłem. Już bardzo fajnie tutaj jest. Aha, dobra, tutaj nic nie ma. To jest takie fajne.
Co takiego nic tutaj prawie nie ma. Czy to nie jest takie już ciekawe? Zbyt to nie jest takie mega ciekawe. Ale fajnie, że producent, który stworzył Minecrafta, dodał coś takiego. Bardzo fajnie. Dobra. Zobaczmy, czy, czy coś tutaj jeszcze jest. Dobra, wioska to tam... Dobra, biegnijmy. Mhm. Aha, mieliśmy iść do czarodzieja. Czarodziejki, czy jak to tam się nazywa. Gdzie ona jest? A trudno, uciekł. Czemu tak ciągle się zatrzymuje? O właśnie, tutaj jest fajnie. Dobra, zbierzmy sobie to szybko. Te, tutaj sobie takie gówno wykopałem, żeby przejść sobie. Nawet nie wiedziałem, że tutaj to dokopię. Dobra. Tutaj będzie taka... E, tutaj villagery będą sadziły wszystko, co się popadnie. Co popadnie. No, to ja się, to ja sobie jeszcze to zbiorę. Ciasteczka będziemy musieli zrobić. Okej. Tutaj w tej wiosce były łupy, ale szkoda, że nie było kowala. Bardzo szkoda, ponieważ by coś w tych skrzynkach by było fajnego, mam nadzieję. Ciekawe jakby to... A właśnie ciekawe, czy w ogóle tutaj był kowal. Jezus Maria, villagery serio przez nas wysadziły? Wsadziły i sa- sadzą noc w noc i oni mają tego nieskończoność. Więc fajnie. Ja będę przychodził czasami do wiosek. Nie na odcinkach, ponieważ chcę was nudzić. Bo już znacie ten, kto ogląda Minecrafta. Ale fajnie, że przyjęliście faj- tą ciepłą wersję Minecrafta. Dobra. E, szkoda, że ziemniaków nie ma. Chciałbym też ziemniaki. No dobra, marchewki. Dzień dobry. Oj kurde. Jezus Maria, jakie moby.
Hmm. Rozumiem, że nic tutaj nie mieliście. Okej. Sawanna. Dobra, to ja wracam na chatę. Do mnie, do domu w Minecrafcie. Oczywiście. Obym w ogóle wtrafił. Jakbym nie wtrafił, to by było naprawdę lipa. Chyba że dednę i się zespałnię, ale wtedy takie itemy stracę. Z takimi łupami iść do domu to trzeba. Bo chcę mieć te marchewki hodować. Dobra, ja na siebie nie poluję, spokojnie. Hmm, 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 hmm. To gdzieś tak szliśmy. Nie, ja się naprawdę zgubiłem na tej pustyni. Się nie wiem co i jak. Czekajcie, może za tą górą coś mi się tak przypomni. Może ta studnia jakaś, ta co była. Nie, coś tutaj takiego było. Chyba. Czekajcie, tutaj może była ta studnia gdzieś tak w pobliżu. Jak jest studnia, to jesteśmy uratowani. Nie myślałam, że studnia mnie kiedyś by mogła uratować. Tak, jesteśmy już na chacie, tak bardziej. Muszę jeszcze dotrzeć. No tak, jesteśmy bardzo blisko mojej chatki. Tak, jesteśmy już na chacie. Bardzo fajnie. O, ty spadaj, nobie. Nie chcę z tobą zadzierać, bo wtedy wybuchniesz. A mnie te glony wkurzają bardzo. U, to, to marchewka sporo daje. Bardzo dobra rzecz. Warto coś takiego hodować. Dobra. Szybko chodźmy. Ehm, tak. E... Marchewek mamy sporo. I mamy staka jednego akurat tylko. Akurat jednego staka. Tak, jeśli chodzi o farmę, w następnym odcinku, w następnym, w następnym. A właśnie, zrobimy sobie też szybko ciasteczka. Bo musimy. I chlebek sobie zrobimy.
Czekajcie, sobie to przesunę. Okay. Też chyba były. Nie, to nie było to. To jest oryginałem. Musimy sobie jeszcze melony sadzić ogólnie. E, dobra, chodźmy do craftingu i skraftujmy te ciasteczka. Ale one dużo dają. Pip, god damn it. Mam już staka. Mm, ciekawe, ile one dają, ale dobra, to nie w tym odcinku. Tak, e, myślę, że w tym odcinku to tyle. Ja zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i czy możemy jeszcze coś zrobić? Nie. No to ja się żegnam. Cześć.